Witam wszystkich serdecznie. Ostatni tydzień promocji przed nami. Przygotowaliśmy dla Was znowu trzy firmy, także zapraszam do zapoznania się, z czego możecie teraz skorzystać, sobie coś kupić po prostu taniej. Dla fanów klasycznego Federa na promocji AS Cage 15 oczek w dół. Możecie sobie kupić te wszystkie koszyczki taniej. Oferta Kordy już uzupełniona, 15% rabatu. Możecie kupić tutaj świeże żyłeczki, jak i nowe pozycje w naszej ofercie, czyli produkty z Basicsa. Na promocji również firma Mikado i tutaj znajdziecie całe spektrum z różnych metod produktów, jak i również wędki, czy jakieś żyłeczki, plecionki, także tutaj jest bardzo duży wybór. To kupicie sobie na 15% rabacie. Promocje trwają do 28 tego miesiąca, także z mojej strony dziękuję. Zapraszam do korzystania i do subskrypcji kanału, żebyście byli na bieżąco z kolejnymi promocjami. Także ode mnie to na tyle i na razie.